W McDonald's spotkajmy się. Kto z was jadł w Maku? Na plaży. Ale ten charakterystyczny smrodek McDonalda. Mmm, cudowne. Zobaczmy, co mają w ofercie. O, jak się brzydko odbija. E, jakiś... Poproszę jakiś język. Hello? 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 Cancelar Pepido. Languagas. Nie ma polskiego. What's new? Czemu ty nie ostrzysz, Dzido? Crispy misiek. Full Crispy Legend menu. Extreme Cheesy Rischetto Full Double. Extreme Cheesy. Mac Extreme Bourbon. Ale czyż, Gosia, czyż nie lepiej
No nie.
pójść totalnie przez ściankę?
Obok.
A jak tam było cenowo? Nie spojrzałem. Tutaj cheeseburger, Mexican burger dwanaście pięćdziesiąt euro. A jakie tu były ceny, bo nawet nie spojrzałem. No powiedzmy Mac Extreme Bourbon. No nie wierzę. No to o eurasa drożej niż to. A to papugi się tak drą, wariaty tam siedzą. Nagramy najdłuższą plażę na Teneryfie. Na klifie. Ech, ciepło, ale wiaterek jest przyjemny dzisiaj. Ostrzeżenie było. Pewnie i tak nic nie, słysza, nie słychać, bo wieje. Dzisiaj ostrzegali, że prawie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę będzie pizgać, mili państwo. Nie mam kremu na ryju?
Nie. Czy dobrze wyglądam? Też nie. Ale z tym już nic nie zrobię, no. Jest okej. W sumie to prawie jak na Bałtyku. Trochę cieplej. Nie? No, chyba na Bałtyckim też są takie fale. Całkiem podobne. Tutaj widać, <laughs> że już trochę większe niż na Bałtyku. I jest moc, energia, motywacja. Aż się w powietrzu siwo robi. Au! Playa Las Americas, si? Si, signora? Signora, come on. Nie, nie tędy, tu są schodki, signora. Chiquita. Chyba mnie łydki bolą. Come on. Najgorzej, czerwona flaga. Najgorzej. Chciałem się tu powygłupiać na falach, ale już słyszałem, że David Hasselhoff gwizdże, jak tylko ktoś do wody wejdzie. Będzie jakaś Pamela ratowniczka i David. Ale stąd jest piękny widok na cały kurort. Trzy miejscowości. Playa Las Americas, Costa Adeje i... I trzeba sobie sprawdzić w internecie. A co tam jest napisane? No, fale są zacne. O, ktoś płynie. To jest fajny sport, tylko kurczę. Nawet może by się człowiek nauczył, jakby chciał. Tylko kurna w sierpi to potem ciężko surfować. Eee. Uwaga, silne prądy. Surferka. Fajny to jest sport, ale na Bałtyku nie wiem, czy można surfować. Chyba można, ale rzadko. Gdzie w Polsce można surfować? Nie wiem. <gasps> Ola Mewa.
Ale idzie tutaj fala, zobacz. Ze cztery metry ma na pewno. Właśnie mijaliśmy na plaży takie, myśleliśmy, że to sobie ludzie zrobili yy, takie z kamyczków kółeczka, żeby tam sobie leżeć na leżaczku i na tymże leżaczku się schować przed wiatrem i opalać, ale się okazuje, że to są domostwa pewnych e, afrykańskich e, przybyszy. I tu jakby nie, nie podejmując tematu, bo nie mi te tematy podejmować, to jest ich tu, widać ich tu dużo i to są ich domy, bo no nie sądzę, żeby ktoś sobie materac z łóżka wyciągał i układał na plaży, żeby się opalać, tak? No ale nie będę wam takich rzeczy nagrywał, bo i po co to oglądać. Dobra. Muszę mówić ciszej, żeby zachować powagę sytuacji, ale przyszła pora na zadumę. <laughs> Lubię zwiedzać kościółki, ale jak już pewnie wspominałem nieraz, tylko i wyłącznie w celach zwiedzania budynków jako takich. Na pewno nie będę tam na kolankach. Tam tego nie zobaczycie. Pozdrawiam. Dzień dobry, moi mili, w ten piękny dzień. Dzisiaj koszulka oczywiście w lustrzanym odbiciu. Mm. Suicide Squad jedzie na kłady. Pojeździć po lesie wulkanicznym, także może się uda coś nagrać. Jak się uda, jak przeżyjemy, <laughs> to wam to pokażę. Elo.
W tych oto pięknych okolicznościach przyrody. Konie zaparkowane. Wioska teneryfyńska z widokiem na morze, na ocean, tylko że jest jakaś mgiełka i go nie widać. Ale przyjrzyjmy się maszynom. Czemu nie? Czekamy, czekamy. Oświadczenia o sprzedaży nerki już podpisane. Ładne maszyny. Kymco. Nie wiem, jakie to silniki, trzysetki. M X U trzysta. Kymco M X U trzysta. No nie widać oceanu. Ale i tak jest zajebiście. Na zboczu wulkanu Teide zrobiłem coś, czego pewnie nie zrobi nikt z was nigdy. Stomach emergency, słuchajcie, da się. Ale spójrzcie. Wszędzie lawa. Upierdzielony. Jedyna firma, która ma tu prawo wjechać kładem. O, uratowany. Ale i upierdzielony po pachy. Silna grupa pościgowa. Wracamy.
Portuguese, you know, all people that has to go to jail.
I can go for Teide by walk. <laughs> Powiem wam tak, nie dało się nagrywać. Pogadałem tu z chłopakami trochę, może mi wyślą jakiś materiał. To, to wam to pokażę. Ale kurzyło się. Kurzyło się, kurna, bardzo. Ale za-, polecam. Tylko będziecie bardzo brudni. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj w porcie. Zaraz wsiadamy na katamaran Monte Cristo. Zobaczyć walenie i delfiny. Także podobno gwarantowane, ale czy one są gwarantowane, to wam powiem po.
Pogoda. O pogodzie mówił nie będę, bo jest codziennie taka sama. Czyli full lampa i ukrop. Jedziemy. Sobie idę wzdłuż tego portu, bo jeszcze czekamy oczywiście. No wiadomo, lepiej być za wcześnie niż za późno. Parę łódeczek to by tu przytulił takich. No. Jachcików. Tu jeszcze, zobaczę, podejdę. Bo ciekawie to wygląda. Taki katamaran, kurde. Pływa ktoś z was? Na takich dzikusach? Fajne to jest. Pytanie, czy długo bym mógł żyć na morzu, bo widujemy tutaj takie jachty tańsze, droższe, bardzo drogie. Mieszka tu, wyczytaliśmy parę osób, nawet Kazik Staszewski ma chałupę na Teneryfie. I Beata Kozidrak z Bajmu też ma chałupę na Teneryfie. No i paru oczywiście aktorów z, z Tom Cruise chyba. Nie pamiętam, czytałem sobie w necie kiedyś. Także biedota to tutaj nie występuje. No i tyle, no. Ale takie jachciki niektóre to tutaj w milionach dolarów. To biedny prywaciarz. Nie ma tutaj startu. Kajak najprędzej.
Well, good morning, everybody again. How are you guys? Ready for a ride? Yeah?
Yes.
I'm gonna explain you a little bit about that trip, yeah? Let me introduce myself first. Yeah, my name is Edmund. Yeah, nice to meet you. This is my colleague Michelle. And our Captain Miguel.
Hola.
Because uh, we have the seats for everybody all over the boat. Yeah, I hope you understand there's a limited amount can be in the front because of the balance of the boat. Yeah, too many people over here, the boat's gonna go like this and you get it all splashed over here, yeah?
Trochę trzęsie. Kołysanka. Do Afryki. Fiki miki.
Wątpię, że będzie mnie słychać, ale i tak to powiem, było fajnie. Dowiedziałem się w ogóle, że istnieje taka rybka jak Grindwale, czy jakoś tak? Taki czarny rekin, e, delfin. I, no i delfiny oczywiście były. E, wieloryba, ponczusia nie było. No i płyniemy właśnie na beach party na łódce. Jak widać. Nie powiem wam, jak to się nazywa, bo marynarz ze mnie taki <laughs> sam jak i serwisa.
Ale jest okej. pięć kilometrów około od brzegu. Za mną widać wulkan. Widać albo i nie widać, bo świeci słońce. Fajna wycieczka. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć euro za dwie osoby. Czy pięćdziesiąt pięć euro od osoby, nie pamiętam. No i co? Rum tour, a raczej katamaran tour. Może zębów nie wybiję, ale <laughs> obiecać nie mogę. Idziemy dookoła. Może się uda. A może się nie uda. Ślisko jak cholera. Płyniemy na party. Nie wyjeb się ogonem. Wow, wow, wow. Kto mi kupi taką łódkę? Dajcie tipa. <laughs> Idziemy dalej. Fajne to jest. Widoki też są, słuchajcie, fajne. Nie pamiętam, ile to kosztuje, muszę sprawdzić. Nie jakoś specjalnie dużo. Mogę kłamać, ale wydaje mi się, że pięćdziesiąt dziewięć euro za dwie osoby, a może za osobę. Sprawdzę to. Mam na, na mailu, słuchajcie. Tam, pod spodem. Już się szykują driny. O tam. No i będzie party i nurkowanie. Pewnie gdzieś tu. Dobra. Jak tu wrócić? Generalnie ceny tych wszystkich, tu quady były najdroższe chyba na ten moment. Yy, I jeszcze jest w planach paralotnia. Z samej góry, tam gdzieś spod wulkanu na plażę. No to to wychodzi też sporo, bo chyba sto trzydzieści euro, moi mili, od osoby. No ale jak się już tu jest i jak już zginąć, to nie utopić się, tylko z wysokości z przytupem pyknąć, nie? Też tak myślę. Mówił do was Kofik. Jesteśmy w kontakcie. Teneryfa, Hiszpania. Pozdro. A tak to wygląda bez mojego paskudnego ryja. Pan kapitan.
Czy jak to się tam zowie. No i tu jakieś dzikusy, dzikie plaże, sąsiadujące łódki, browarki, jak widzicie. No kurna, tak można żyć, powiem wam. Zwalniają nam miejsce parkingowe. Obok dziki ptaszor zwany, podejrzewam, że to mewa. Ale czy to prawda? I don't know. Ciekawe, co tu zobaczymy pod wodą, tego niestety. Moim nowym telefonem pochwalił się przy okazji. Ale to żaden topowy model wodoodporny. To nie jest. Ale skałka ładna. Całkiem fajny głaz. O kurna, tam widać ludzi. To wysokie jest. Zapuszczamy korzenie. Chwilę się rozwinie. Dna nie widać. Rum zawsze na propsie.
So what's the caramel over here?
Pokaż.
Any shots?
To są dwa różne chyba.
Quite sweet, it's not very strong.
Pokaż do kamery. Thank you very much.
Chcesz, chcemy zdjęcie?
Okej.